Witajcie na moim filmiku następnym. Powiem Wam dzisiaj o jednym temacie. Jak się pozbyć wilgoci z pomieszczeń, jakichkolwiek, czy budowlanych, czy, czy mieszkalnych, jak sobie dobrać urządzenie. Ja reklamy nie robię, ale słuchajcie, wybrałem sobie urządzenie, które naprawdę rewelacyjnie się sprawdza. Bardzo proste urządzenie. Niewielkie, naprawdę jest niewielkie. Tak wygląda to mniej więcej dookoła z zbiorniczkiem. Zaraz opowiem o jego reszcie. Na pewno jest, słuchajcie, bardzo ciche. Urządzenie zbudowane jest na agregacie. Nie wiem, czy będzie widać. O, proszę bardzo. Jest zbudowane tutaj na... Gdzie to mamy napisane? Gdzieś tu powinno być. Jest, oczywiście, że jest. sto trzydzieści cztery A, dwieście gram gazu. No i słuchajcie co. Przede wszystkim to, że to urządzenie może działać dwadzieścia cztery godziny na dobę. Yy, posiada agregat taki, jak posiada normalna lodówka, czyli przystosowany do pracy ciągłej, może siedem dni w tygodniu sobie pracować. Co, słuchajcie, najważniejsze do wyboru urządzenia. Jeżeli zależy Wam na urządzeniu, żeby było wydajne, niewiele prądu pobierało, tak jak tu w tym przypadku bodajże chyba około dwieście watów pobiera urządzenie, a jest to też ważne, to wybieramy urządzenie na agregacie. Agregat prądotwórczy, nie prądotwórczy, tylko agregat chłodniczy, typowy stosowany w lodówkach z gazem, a nie na mostkach, bo na mostkach są dobre, ale pobierają dosyć dużo prądu stosunkowo i naprawdę nie są tak wydajne. Słuchajcie, jak działa takie urządzenie. Tu mamy zasysanie powietrza, czyli to powietrze, które wpada wilgotne. Tu z tej strony wylatuje już powietrze. No niestety mankament jest taki, że delikatnie ciepławe, no bo jest, bo musi schładzać chłodniczkę w środku, czyli tak jak w lodówce z tyłu jest ciepła. Ale, ale, no ale za to jest pozytyw, że słuchajcie, z tyłu zbiera się woda. Natomiast jak to się ma do samej obsługi? Tutaj mamy regulację, czyli stopień, stopień odwilgacania, w jakim stopniu mamy sobie tą wilgoć wyciągać. Możemy sobie zmniejszyć, zwiększyć, także generalnie bardzo proste. I ewentualnie druga kwestia to jest taka ilość przepływającego powietrza, czyli w tym momencie mamy minimum. W tym momencie wentylator przyspieszył, co nawet słychać. Po prostu to w zależności ile tego, ile cyrkulacji powietrza ma być. No i słuchajcie, co oprócz tego? Oprócz tego mamy kontrolkę. Ta kontrolka jest do czego? Zbiorniczek z tyłu zamontowany jest do wody. Jeżeli ten zbiorniczek wysuniemy, to tam jest taki czujniczek, który pokazuje poziom wody, czyli jeżeli ta woda się przepełni w tym zbiorniku, to jednocześnie urządzenie się wyłącza. Ja wyciągnę zbiorniczek i wam pokażę, że urządzenie, o, w tym momencie się urządzenie wyłączyło, zasygnalizowało nam. Dokładnie włączymy z powrotem.
O, jest włączone. Po prostu się wyłączyło, żeby nie przepełnić zbiornika. Także urządzenie bardzo proste, a skuteczne. No i słuchajcie, przede wszystkim co? To urządzenie jest bardzo ciche. Naprawdę jest ciche. Dokładnie pobiera dwieście dziesięć watów. Ten wentylatorek bardzo powolutku sobie tutaj chodzi. Cichutko przede wszystkim. No ta firma się akurat, widzę, postarała. Bardzo cichutko to urządzenie chodzi. No a słuchajcie, robi swoje. Na pewno robi swoje, także waga. Jedyna, jedyny mankament to może być waga tego urządzenia, bo ono jest naprawdę dosyć ciężkie. Ze względu na konstrukcję. No, tak to wygląda w całości. Jakbyśmy to tak wzięli, to słuchajcie, ona ma gdzieś no, z pół metra wysokości raptem tylko. Co jeszcze? Urządzenie, słuchajcie, jest zamontowane na kółeczkach. Można sobie dowolnie go przesuwać, jak ktoś tam potrzebuje gdziekolwiek. Także jak chcecie do mieszkania sobie postawić takie coś, a postawicie sobie gdzieś tam w dowolnym miejscu. Ja postawię akurat tu, bo tu mam gniazdko. To słuchajcie, ono naprawdę niewiele miejsca potrzebuje. Chodzi bardzo cichutko i robi swoje. Także słuchajcie, no wybór jakiś tam urządzenia już Wam daję do myślenia. Koszt takiego urządzenia nowego nie wypowiadam się, bo to są urządzenia dosyć drogie. Ale no wiadomo, no każdy, każdy decyduje zakup za, za tyle, ile uważa za słuszne. Także słuchajcie, jak filmik się komuś przydał, to słuchajcie, łapka w górę, ja coś tam dodaję co chwilę. Subskrypcję włączamy i co chwilę coś tam nowego będziecie widzieli. Także tu mamy dzisiaj akurat urządzenie do odwilgacania pomieszczeń, czyli osuszania. I spokojnie takie urządzenie może się sprawdzić zarówno w mieszkaniu, w bloku, w piwnicy, w garażu, czy, czy po prostu na budowie, bo wydajność naprawdę jest tego bardzo duża. No i tyle myślę, słuchajcie. Dziękuję, do usłyszenia jakby coś przy następnym filmie.
A, słuchajcie, nie dodałem jeszcze jednej rzeczy.
Jeśli chodzi o urządzenia tego typu, pamiętajcie, jeśli chodzi o transport, to urządzenie nie powinno leżeć, stać do góry nogami, tylko i wyłącznie ono powinno być transportowane w pozycji takiej, <clears throat> w jakiej, słuchajcie, ono się znajduje, czyli w jakiej ono stoi, ze względu na to, że w agregacie jest z tyłu, tak jak i w lodówce, słuchajcie, jest, zamont-, jest, jest, jest wlany olej i ten olej najnormalniej w życiu może się wylać. Generalnie zasada, jaka u każdego producenta jest taka, że urządzenie możemy pochylić w stronę pleców, czyli nie na przód, tylko urządzenie nachylamy na tył. Jeśli potrzebujemy go tak naprawdę przetransportować, wtedy ten olej nie rozlewa się gdzieś tam po tych chłodniczkach. <clears throat> A jeżeli już się nam zdarzy, słuchajcie, że takie urządzenie się wywróciło, bądź coś tam innego się wydarzyło niepotrzebnego, To ważne jest to, żeby przed użyciem takiego urządzenia postawić go, w zależności od temperatury, na co najmniej tam kilkanaście minut, czy nawet pół godzinki niech sobie postoi, żeby ten olej sobie spokojnie tam gdzieś ściekł po tych chłodniczkach, żeby po prostu niepotrzebnie on nam nie krążył w, po jednej i po drugiej stronie, tylko żeby siedział w samym agregacie. No także tyle, słuchajcie, bo nie dodałem Wam wcześniej. Także myślę, że pomoże to nie jednemu, bo czasem jest taki mankament, że ktoś transportował, wywrócił, a potem urządzenie nie działa. Generalnie urządzenie tego typu po włączeniu do gniazdka już wie, co ma samoczynnie robić. Także my nic nie robimy, mamy go włączyć, ustawić tylko kółeczkiem ilość, ilość wy, wy, tej, tej wilgoci wyłapywanej, strumień powietrza, czyli ten wiatrak nacisnąć, no i praktycznie tyle. Także nie programujemy, nie ustawiamy, wyciągamy, włączamy i chodzi. Ono w tym momencie się nam wyłączyło. Tak jak widać, wentylator się wyłączył. Akurat bardzo dobry moment, o którym powiem jeszcze jedną rzecz. No i w tym momencie, słuchajcie, od tyłu, co prawda nie będzie to widać, ale skrapla się woda. Ona sobie po prostu kapie do zbiorniczka. O, tam jest otwór do zbiorniczka. I w tym zbiorniczku sobie ona po prostu zaczyna kapać. Pozwolę sobie przerwać, może się tam nic nie stanie. Słuchajcie, jak wyciągniemy ten zbiorniczek, o, to jeszcze powiem o jednej rzeczy, której nie powiedziałem wcześniej. Tu mamy taki pływaczek w środku. Jest pływak i jest czujniczek. Jeżeli woda się napełni, ten pływak robi klik, idzie do góry, bo sobie pływa. I tam jest taka blaszka, o, która bardzo często robi komuś psikusa. I po prostu gdzieś się tam podegnie, coś się stanie i urządzenie się nie włącza. Także to jest ten pływak, który zabezpiecza ilość wody. Także jeszcze raz łapka w górę, słuchajcie, myślę, że filmik się przydał i do zobaczenia przy następnym filmie.